Jest to święto wody tradycyjne chrześcijańskie, czyli każdego roku 19 lutego jest taki jakby zapowiedź, że w ten dzień był ochrzczony Jezus. Dokładnie kiedy miał 30 lat na rzece Jordan. I w ten sam dzień Pan Bóg mówił do wszystkich, że no, wtedy on powiedział, że to jest mój syn i tak dalej. No i właśnie z tego powodu to się nazywa wodochryście albo bogosłowie, czyli mówienie Boga albo chrzczenie wody. No i właśnie jest taka tradycja, że oprócz tego, że kąpiemy się, to wcześniej, tam za tydzień, za półtora, kobiety nigdy nie prały w rzekach, żeby woda była czysta. I oprócz tego nie chodziły też do wody, bo wtedy była taka zapowiedź, że diabeł może zabrać do wody. I chodzili wtedy w te czasy tylko mężczyźni do tego wody.
Ale wy mocami nie jesteście, tylko robicie to raz w roku tak naprawdę.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Nie jest wam zimno?
Nie, czuję się zarąbiście, można zapytać się chłopaków, też będą się czuli po prostu rewelacyjnie. Po prostu chodzi o to, że jeżeli się kąpiesz w ten dzień, tak, to też jakby taka tradycja i zapowiedź taka, że wtedy cały rok nie chorujesz. I to właśnie też jest potwierdzenie już takie naukowe bardziej, że przez to, że człowiek wchodzi do zimnej wody, tak, to temperatura ciała podwyższa się do 40 stopni i wszystkie tam mikroby, różne tam pierdoły giną po prostu. I oprócz tego jest jeszcze teoria, że to wywołuje, nurkowanie w zimnej wodzie wywołuje taki stres mózgu, który aktywuje pewne tam części, które też leczy organizm. No właśnie tak to wygląda.